Czy ja jako osoba, która ma ten cel, żeby nie chorować, mogłabym pójść do jakiegoś lekarza albo do jakiegoś miejsca, nie wiem, do laboratorium i co powinnam sobie zbadać już teraz, żeby określić z góry, w jakim jestem stanie i czy ewentualnie urządzenie Genomtec mi w tym pomoże? Czy muszę znowu kolędować po poszczególnych lekarzach, brać od nich, nie wiem, skierowania?
Skierowania na badania laboratoryjne nie są na szczęście potrzebne, z pewnymi wyjątkami, ale na ogół nie są konieczne, więc tak naprawdę do takiego punktu pobrań, punktu laboratorium diagnostycznego możemy pójść i po prostu zlecić badanie, zapłacić za nie i odczekać kilka godzin w niektórych przypadkach maksymalnie na uzyskanie wyniku.
Zlecić.
To są na pewno, to nie powiem nic szczególnego, to są takie standardowe testy typu właśnie poziom triglicerydów, poziom cholesterolu, ocena funkcji nerek, ocena funkcji wątroby. No i tak naprawdę to jest to podstawa, tak, morfologia krwi to też jest bardzo istotne, to wbrew pozorom bardzo tanie badanie, ale bardzo dużo informacji jest w stanie pokazać.
To, co pokazuje, w jakim stanie jest teraz.
Możemy to też ewentualnie rozszerzać o dodatkowe testy, kiedy są wskazania. Dlatego ilekroć wykonujemy test, jakikolwiek, zawsze trzeba wziąć pod uwagę, jaka będzie korzyść dla pacjenta z wykonania tego testu, a jaka będzie dla niego szkoda. Dlatego nie szedłbym, bo to chociażby możemy wziąć pod uwagę, że mamy pewne ryzyko wystąpienia nowotworu płuc na przykład, tak? Szczególnie osoby palące mają podwyższone i to znacznie ryzyko. Natomiast możemy sobie zadać pytanie, no to czemu tym osobom na przykład nie robić prześwietlenia co 3 miesiące powiedzmy, tak?
Raz na jakiś czas. No tak. No to dosyć często.
Tak? Powiedzmy to co pół roku, tak?
No.
No, moglibyśmy co miesiąc robić, tak? Czy tomografię moglibyśmy co pół roku robić. Ale ustalone zostały pewne limity, ponieważ określono, że one są tak naprawdę najbardziej korzystne z punktu widzenia tej korzyści versus straty dla pacjenta. Bo gdybyśmy robili codziennie tego typu prześwietlenie, to pacjenta byśmy napromieniowali tak, że po pewnym czasie on by dostał nowotwór nie dlatego, że miał, że pali papierosy, tylko dlatego, że był po prostu naświetlany.
No właśnie, rozumiem. Że palił papierosy, tylko że był naświetlony. Rozumiem, czyli tak, no oczywiście niektóre badania są szkodliwe ze względu na to, że są inwazyjne, tudzież właśnie naświetlają, rentgena też nie robimy często, tak?
Dlatego to, co jest zalecane, jest naprawdę wyważone i z punktu widzenia zaleceń klinicznych, I z punktu widzenia korzyści dla pacjenta po prostu.
To ja to rozumiem.
Dlatego do takich badań będzie należała właśnie mamografia u kobiet, będzie należała cytologia u kobiet,
Mhm. To są te rzeczy, które nie należy zbyt często.
które należy badać zgodnie z zaleceniami.
Aha, okej.
Tak? W zależności od wieku, to są różne zalecenia, więc ja tutaj nie będę wchodził w szczegóły, ale zasadniczo nie powinniśmy robić za często, nie powinniśmy robić zbyt rzadko, bo każda skrajność po prostu
Mhm. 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 No to... Mhm.
przynosi szkodę dla pacjenta.
Mhm.
Więc powinniśmy je robić tak, jak mówią zalecenia. Tak, jeśli nasz ginekolog stwierdza, załóżmy, że powinniśmy zrobić cytologię, to powinniśmy ją zrobić, powinniśmy w ogóle iść do ginekologa, tak?
Mhm.
Czy powinniśmy pójść do lekarza, wykonać na przykład kolonoskopię,
Mhm.
kiedy już mamy tam 40 parę lat.
Mhm.
I później powinniśmy, tak, po prostu powinniśmy, ze względu na to, że my z wiekiem nabywamy, nasz organizm się starzeje, nabywamy mutacje, których na początku nie mieliśmy, tak?
Powinniśmy, tak? To jest jakieś... Aha.
No dlatego mówimy o jelicie, ale nie tylko mówimy o raku piersi, mówimy o raku jajnika.
Mówimy teraz o jelicie. Mhm. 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 Czyli powiedzmy, że ja jestem teraz osobą w wieku pomiędzy 40 i 50 lat, no i nikt mnie nie woła do lekarza. Mój organizm też teraz mnie nie woła do lekarza, ale można by mieć taki opis zalecanych dla mnie badań i ja rozumiem, że niekoniecznie byłyby to badania z NFZ-u, ale ja powinnam sobie sama pójść do kilku lekarzy.
W dużej części są to badania refundowane.
Są? Aha, okej.
Pytanie, jak długo ewentualnie czeka się na tego typu wizytę na przykład.
Ale gdzie znaleźć taką informację właśnie? Jaki mam teraz ten pakiet tych badań, które powinnam w tej dekadzie pomiędzy 40 i 50 zrobić, żeby wiedzieć, że jestem zdrowa?
Na pewno takich informacji udzielą osoby, jeśli chodzi o badania laboratoryjne w punktach pobrań. Ale to znowu, to są ogólne badania, o których ja powiedziałem, czyli morfologia, to jest ocena funkcji wątroby, to jest ocena funkcji nerek poprzez współczynnik GFR, to jest ewentualnie ocena funkcji tarczycy.
Okej, czyli oni tam wiedzą. Mhm. Mhm. O, jasne.
I tutaj warto zbadać tak zwany parametr FT4, czyli jeden z hormonów tarczycy.
Mhm. Mhm.
Co ważne, właśnie formę wolną, czyli F, niezwiązaną z białkiem.
Dla mnie zupełna magia czarna, ale okej. <laughs>
Dodatkowo możemy jeszcze zbadać właśnie tak zwany lipidogram, czyli właśnie triglicerydy, cholesterol.
Mhm.
Do tego możemy dołączyć ocenę funkcji wątroby jeszcze poprzez bilirubinę. Badanie ogólne moczu powinniśmy robić dość często.
Sami po prostu powinniśmy pójść i to zrobić, a potem pójść do lekarza i zapytać, co to znaczy, tak?
Znaczy, to wszystko zależy od tego, jakiego mamy lekarza.
Mhm.
I lekarz podstawowej opieki zdrowotnej powinien zlecać tego typu badania.
No ale umówmy się, widzimy lekarza nawet POZ-u wtedy, kiedy nam coś jest, bo ja tak nie chodzę sobie, o, można, aha, okej.
Ale to przy okazji można, tak?
To, że dostaniemy skierowanie, nie oznacza, że w momencie, kiedy jesteśmy chorzy, powinniśmy zrobić to badanie, bo ono rzeczywiście może być zafałszowane po prostu przez stan organizmu i nagle się okaże, że jak weźmiemy taki wynik w trakcie choroby wirusowej, to się okaże, że tu mamy jakąś białaczkę limfocytową na przykład, tak?
Poprosić go. Mhm. Mhm.
No, więc zwykle badamy się, kiedy jesteśmy, nie mamy zakażenia, bo zakażenie zmienia.
Mhm. Czyli jednak powinniśmy pójść do lekarza i poprosić o taką ścieżkę, jak powinniśmy się teraz przebadać, wtedy, kiedy czujemy, że jesteśmy zdrowi, żeby zobaczyć, jak wygląda obraz naszych wyników, kiedy potencjalnie nic nam...
Lepiej zapobiegać niż leczyć. No więc
No właśnie, no tylko jak to robić? <laughs> I skoro się okazuje, że niektórych badań nie należy robić, gdzie, jakby, jak to zebrać?
nie, to żeby była jasność i żeby nasi widzowie wiedzieli, nie mówimy, że badań nie należy robić, tylko po prostu tutaj to, co powiedziałem, mówimy, że należy je robić w określonym czasie, z określonym interwałem.
No. Okej. Ale to tutaj, tak, to tutaj lekarz będzie wiedział, jak to, tak.
Lekarz, dokładnie tak.
Okej. Czyli ja jako osoba zdrowa no, powinnam pójść do lekarza POZ-u i ustalić z nim, że chcę jakby zbadać swój punkt wyjściowy teraz, póki czuję się zdrowa i on mi rozpisze to wszystko.
Po prostu badania okresowe wystarczy zrobić. I
Tak to się nazywa, badania okresowe, tak? Okej. Dobrze, a co w takim razie z badaniami genetycznymi naszymi? Bo teraz zrozumiałam, że Genomtech to nie jest urządzenie, które służy do badania moich genów.
może, ale zasadniczo nie służy, to nie jest główny cel, bo to, czy dowie się Pani, jaka jest predyspozycja do oddziaływania na Panią kofeiny, to nie jest coś, co jest potrzebne tu i teraz w gabinecie lekarskim.
A, okej. Mhm. Mhm. No nie, ale dla kogoś takiego jak ja, kto chce żyć 100 lat, jak się dowiem, że no, dla mnie kofeina jest bardziej trująca niż na przykład dla osoby, która siedzi obok, na <laughs> przykład dla pana, to wtedy wiem, okej, chcę żyć 100 lat, likwiduję kofeinę, nie?
Tak, ale to znowu to nie jest na zasadzie życia bądź śmierci.
Mhm.
Jeśli Pani nie będzie miała wykonanego badania w ciągu 20 minut, to tak naprawdę nic się nie stanie.
No tak.
Jeśli Pani jeszcze 2 tygodnie nie będzie pobierała, jeśli Pani jeszcze raz pobierała tą kofeinę razem z kawą.
Ja wiem.
Natomiast co do wykonania badania genetycznego, to tak, rzeczywiście one przynoszą bardzo dużo informacji, pod warunkiem, że są odpowiednio ukierunkowane.
No. <laughs>
I są to rzeczywiście badania, które badają mutacje związane z występowaniem chorób o podłożu genetycznym. Czyli po prostu analizujemy geny, które mają wpływ na to, czy rozwiniemy dany typ choroby, czy nie.
Mhm.
W tej chwili są to badania tylko i wyłącznie nierefundowane, czyli musimy je wykonać z własnych pieniędzy.
Mhm.
Są coraz popularniejsze i też dzięki temu są coraz tańsze. W Polsce jest kilka firm, które wykonują tego typu testy i mamy tam właśnie, jeśli chodzi o testy do wyboru, predyspozycje na nowotwory, predyspozycje do innych chorób.
Mhm. Mhm. No to ja bym sobie takie chętnie, no najchętniej wszystko, bo dzięki temu wiedziałabym, okej, tutaj tym się muszę zaopiekować, a tym nie.
Więc z tego co wiem, chyba żadne laboratorium nie oferuje takiego wszystko.
Nie da, aha, no czyli musiałam u wszystkich, znaczy u Aha.
Technicznie jest to możliwe, ale nie wiem, czy komercyjnie, z tego co wiem, komercyjnie jeszcze te testy u nas w Polsce nie są dostępne.
Mhm. Mhm.
W innych krajach zaczynają być dostępne, typu właśnie, że sekwencjonujemy cały nasz genom.
No o, i wtedy wiadomo po prostu, co tam we mnie siedzi. Czyli u nas w Polsce jeszcze tego nie ma.
Całego genomu jeszcze się komercyjnie...
A co to jest genom? <laughs>
Genom to jest cała informacja genetyczna, która jest zawarta w komórce.
Aha, czyli okej. I
To jest około 6 bilionów, <laughs> tak długo, nukleotydów, które stanowią to, w jaki sposób nasza informacja genetyczna jest przechowywana.
mhm. U każdego jest to inaczej, tak? Każdy ma ten genom jakiś swój specyficzny, tak?
Każdy ma trochę inny.
Okej. I teraz ten genom można...
Około 150 takich nukleotydów, to jest 150 tysięcy takich nukleotydów, to jest mniej więcej tak określane, że są to, ja się od pani różnię.
Mhm.
Tak oczywiście z grubsza.
Okej. W tych 6 bilionów, miliardach, okej.
Z 6, przepraszam, miliardach.
I gdyby to w Polsce było dostępne, to rozumiem, że mogłabym się poddać takiemu badaniu i rzeczywiście dostałabym jakby pełen obraz tego, co mi grozi, co w moich genach siedzi ukrytego, tak?
Na daną chwilę, bo wiadomo, że też cały czas jakby prace postępują, badania postępują, więc też ważne jest, żeby podmiot, który wykona takie badania, też co pewien czas analizował ponownie te dane.
No oczywiście. Mhm. Mhm. Aha, ale nie muszę jeszcze raz się badać, tylko oni jakby patrzą jeszcze raz, bo się nauka nie zmieni.
Bo nie. Genom się pani zmienia się, ale nie tak znowu gwałtownie, tak?
Mhm. Nie tak drastycznie. Mhm.
No i na pewno też mamy, no, to jest tak naprawdę temat na osobną rozmowę, co się zmienia, co się nie zmienia, tak?
Mhm.
I w jakim stopniu.
Aha.
Bo na pewno w przypadku chorób nowotworowych to jest zupełnie inny genom niż ten, który my mamy. Dlatego w tych przypadkach analizuje się zwykle i komórki nowotworowe, i komórki pacjenta. Tak naprawdę, gdyby zebrać te dwie próbki, to moglibyśmy powiedzieć, że są dwóch różnych osób.
Mhm. Czyli jeżeli dobrze rozumiem, jeżeli badałam się genetycznie przed rozwinięciem choroby genetycznej, a potem w jej trakcie, to mój genom wygląda inaczej.
Genom guza wygląda inaczej.
Muza. Aha, okej. Dobrze, czyli tak, badania genetyczne robię po to, żeby poznać swój genom. W Polsce jeszcze nie mogę wykonać takiego badania, które mi pełnego nie.
Pełnej analizy jeszcze, z tego co wiem, nie można komercyjnie, natomiast są laboratoria, które są do tego odpowiednio wyposażone i w celach diagnostyki klinicznej, jeśli zachodzi taka konieczność, mogą to zrobić, ale bardzo często wysyłają również za granicę, bo jest to tam po prostu tańsze.
Mhm. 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 Okej. Dobrze, to A kiedy urządzenie Genomtec będzie dostępne w Polsce, także ja będę mogła rzeczywiście pójść do lekarza i zapytać, czy ma pan to i wtedy się poddać.
Mamy nadzieję, że będzie dostępne w 2021 roku, ale nie tylko w Polsce, bo celujemy w szerszy rynek Unii, bo to nam umożliwia wspólny europejski rynek, żeby właśnie wprowadzić na rynek Unii Europejskiej.
Mhm. Mhm.
I to jest 2021 rok, mam nadzieję, że już za dwa sezony grypowe, tak, <laughs> po dwóch sezonach grypowych, powiedzmy przeziębieniowych, będzie już można skorzystać z tego typu urządzenia i mieć wdrożone celowane leczenie bezpośrednio w gabinecie lekarskim.
Czyli za niecałe 2 lata. <laughs> Super. A jak będę mogła sprawdzić, który lekarz posiada takie urządzenie?
Na pewno też będziemy mieli tę informację na stronie internetowej, żeby łatwiej móc zidentyfikować naszych partnerów, czy to sieci przychodni, czy to pojedyncze praktyki.
Mhm. Mhm. Czyli do domu ja sobie tego urządzenia nie kupię, ono będzie u lekarza raczej.
Na razie ze względu na obecny stopień rozwoju telemedycyny nie planujemy umieszczania, celowania w rynek konsumencki, ponieważ naszym zdaniem najważniejsze dla pacjenta jest to, żeby miał wdrożone odpowiednie leczenie. Póki co bez obecności lekarza i bardzo dobrze nie jest to możliwe.
Mhm. Okej, rozumiem. Dziękuję panu bardzo, panie Mironie. Będę czekać na Genomtec u mojego lekarza i mam nadzieję, że wtedy rzeczywiście katary i wirusy nie będą mi już groźne.
Dziękuję również. Groźne może mogą być, ale na pewno próbujemy je ujarzmić może nieco lepiej.
Być, ale szybciej będę mogła. Okej, rozumiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.